Wkraczamy do strefy premium. Do miasta to wiadomo, na każdym taborecie się pojedzie. O, tu zapraweczkę jakoś ktoś robił. No i teraz, och, tutaj to się dzieje. Pokażę wszystkie zady i walety. Zady i walety, yeah! Potrafi zbudować dom. O właśnie, wychować dzieci i to już jest z bani. Przewieźć wszystko ze sklepu meblowego, żeby się człowiek rzeczywiście poczuł takim trochę wybrańcem. Czym się te miliony ludzi zachwycają? No, jest się czym zachwycać. Tak patrzę, czym się te miliony ludzi zachwycają, którzy jeżdżą tymi samochodami, bo jak się rozglądam po ulicach, to X trzy i X pięć naprawdę jeżdżą całe mrowiska. Coś musi być w tym samochodzie takiego, że to wy chcecie takimi autami jeździć i ja się dzisiaj przysposabiam, zakładam koszulę w kratę i robię test używanego B M W X trzy. Samochód przez jednych mocno chwalony, przez innych mocno ganiony. Pierwsza generacja X trzy zrobiła bardzo dobrą robotę. To było auto, które jeszcze można było skonfigurować na tych wielkich, czarnych zderzakach. Tam była jeszcze prostota konstrukcji, tam były pancerne silniki w tym samochodzie i tamto auto sprawiło, że nagle chcieliśmy tymi autami jeździć. Żeby mieć to dwadzieścia centymetrów prześwitu, trójka w wersji Touring poszła troszkę w odstawkę na rzecz właśnie X trzy. Ja dzisiaj Wam zaprezentuję, pokażę wszystkie zady i walety. Zady i walety, je, wady i zalety przedliftowej F dwadzieścia pięć, rok produkcji dwa tysiące czternasty, jak wiecie doskonale, auto produkowane od roku dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące siedemnastego, w czternastym przeszło facelifting, ale to jest jeszcze wersja przedliftowa. Egzemplarz trochę się w zakup kontrolowany teraz zamieniam. Uwaga! Przedstawię Ci faktografię. Egzemplarz przedliftowy, dwa tysiące czternasty rok, auto krajowe, trzeci właściciel w Polsce, nieco ponad dwieście tysięcy, teraz dwieście dwadzieścia tysięcy przejechane na szafie i auto wyposażone w silnik wysokoprężny, dwulitrowy. Bardziej zalecane zawsze były te trzylitrowe, czyli rzędowe szóstki i w wersji benzynowej, i w wersji wysokoprężnej. Tamte motory były dużo bardziej pancerne, ale tutaj ta dwulitrówka dieslowska w najmocniejszej tej stu osiemdziesięcioczterokonnej wersji i tak jest dużo lepsza niż jej odpowiednik benzynowy o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni, którego szlak potrafił trafić już po sześćdziesięciu tysiącach, bo się zacierały te motory. Tutaj też nie bez kłopotów eksploatujemy ten samochód, ale o tym za chwilę. Ten samochód w przeciwieństwie do pierwszej generacji, która była bardzo porządna i pancerna, cierpi na troszkę więcej chorób od strony mechanicznej, ale przyznać należy, że wygląda dużo lepiej, dużo bardziej nowocześnie. Ten samochód do dzisiaj, choć lat już ma kilka, naprawdę dobrze wygląda na ulicy. X trzy w ogóle pięknie się starzeją. Moim zdaniem już ta kolejna generacja jest troszkę mniej terenowa, jest troszkę mniej suwowata, bardziej przypomina Samochód osobowy, także tutaj mamy ten złoty środek. Przypomnę jeszcze tylko, że pierwsza generacja była produkowana w Grazu, w Austrii i być może stąd wynika też ta uporządkowana konstrukcja tego samochodu. Od drugiej generacji, czyli od dwa tysiące dziesiątego roku, wszystkie X trzy przyjeżdżają do Europy ze Stanów Zjednoczonych, gdzie są produkowane i skąd rozjeżdżają się na cały świat. Tak samo jak X pięć zresztą. No naprawdę sylwetka jest miła. Ja tak podchodziłem jak do jeża do tego samochodu, no bo pewnie tam znacie moją historię, nie? Ojej, pan Adam o używanej B M C. No dobra, ale stwierdziłem, że tyle się tego ogląda w internetach. Takie jest zainteresowanie tymi samochodami właśnie używanymi, bo na nowe przy tych dzisiejszych zwariowanych cenach samochodów e, niewielu z nas jest stać. Dzisiaj taki egzemplarz X trzy jak ten z dwa tysiące czternastego roku można mieć już za około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt tysięcy złotych. Lepsze egzemplarze, tak jak ten, krajówki zadbane z częściej wymienianym olejem, myślę, że tak pod siedemdziesiąt tysięcy, może nawet ktoś osiemdziesiąt dzisiaj wystawić. To jest i tak dużo mniej niż salonowy nowy samochód mały, miejski segmentu B, a kupujemy sobie kawał bardzo przyzwoitej furmanki, która, jak wspomniałem, zaczyna się bardzo pięknie starzeć. Muszę Wam powiedzieć, coraz bardziej lubię robić te testy samochodów używanych. Audi zrobiło A cztery bardzo przyzwoity wynik. Mam nadzieję, że X trzy też będziecie oglądać równie chętnie, bo dobrze się o tych samochodach opowiada. No ja już parę lat w tej branży mam przyjemność pracować i ciekawe jest to, że ja pamiętam jeszcze te samochody jako auta nowe, jako auta z przebiegiem pięć, osiem, dziesięć tysięcy, kiedy testowałem je, czy tutaj w, u nas w Polsce, czy na prezentacjach gdzieś światowych, europejskich. I bardzo chętnie przypominam sobie w tych dziwnych dzisiejszych czasach o tych samochodach, które niosą w sobie jeszcze tyle takiej motoryzacyjnej prawdy, prawdziwości takiej, że, że tutaj wszystko jest jednak tak poskładane jak kiedyś w samochodach, że to nie jest taki samochód tekturowy, papierowy, jednorazowy jak dzisiaj. No tu się muszę zgodzić z Jeremym Clarksonem, który powiedział całkiem niedawno, że wycofuje się z branży dziennikarskiej motoryzacyjnej, bo dziewięćdziesiąt procent współcześnie produkowanych samochodów jest po prostu do dupy. No i co? Muszę się zgodzić, no bo faktycznie coś w tym jest, że kiedyś to było inaczej, kiedyś to było lepiej i cieszę się, że ta moja aktywność zawodowa miała miejsce właśnie w tym czasie motoryzacyjnej rewolucji, kiedy te samochody nam się zaczynają tak ładnie starzeć. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, no cóż, możemy tym samochodem galopować sobie zupełnie spokojnie w trasie. Ten samochód bardzo dobrze jeździ. On ma układ jezdny dużo lepszy niż pierwsza generacja, a przy okazji... O, tu zapraweczkę jakoś ktoś robił. O! Co widać na załączonym obrazku, potrafi tak zbudować dom, wychować dzieci, yy, przewieźć wszystko ze sklepu meblowego, przewieźć wszystkie materiały budowlane, a jak kolega chce zrobić remont generalny V osiem, to też jak ją już się wyszczepi z tamtego samochodu, to tutaj też się zmieści. Bardzo funkcjonalny, ponad pięciusetlitrowy bagażnik skrywa w sobie właśnie hmm, No tych, którzy lubią aktywnie żyć, aktywnie spędzać czas. Tu foteliki, tu skrzyneczka, tu majsterkowanie, tu może ryby jakieś, tu coś. Po to te samochody są i do takich celów powinny nam tak naprawdę służyć. Nie ma elektrycznej pokrywy, a sama pokrywa chodzi dosyć ciężko. Jedną z wad tego samochodu był zacinający się zamek w tylnej pokrywie, więc tutaj prawdopodobnie albo będzie to robione, albo było już robione. A tu widzę zaprawkę, bo ktoś się musiał oprzeć o coś. No i to jest właśnie kupowanie samochodów używanych, że zawsze na jakieś ustępstwa trzeba iść, że samochód, który dwieście dwadzieścia tysięcy przejeździł po naszej ziemi, nie będzie w stanie jak nowy. Jest wgniotka na przedniej pokrywie, jest zapraweczka tutaj, trzeba ten samochód też bardzo dokładnie y, sprawdzić, a przede wszystkim pogadać. Pogadać z właścicielem, co było robione i na co właściciel zwracał uwagę, czy auto miało jakieś akcje serwisowe. Samochód, który stoi wyżej nad ziemią, ten prześwit dwadzieścia centymetrów, przypomnę, całkiem przyzwoite wbrew pozorom warunki terenowe. Ja pamiętam kiedyś, co prawda nie X trzy, ale X pięć, która też nie jest jakimś tam najwyższym suwem. W Miami jeździliśmy po mokradłach, tam gdzie krokodyle pływają w tych, w tych zaroślach. Mieliśmy takie brody wodne wytyczone i ten samochód naprawdę dawał radę, pod warunkiem oczywiście, że się nie rozwijało nadmiernych prędkości, bo wtedy można byłoby w tej wodzie połamać zderzaki, ale jakiś walor tej jazdy terenowej w tych samochodach też jest. Teraz posłucham o na moim odcinku testowym zawieszenia. Mówił właściciel, że prawy przód coś popukuje. O, ja lewy przód teraz słyszę. Lewy gdzieś na sworzniu na, na tym dobiciu zaczął e, popukiwać. E, typowa rzecz, typowa rzecz. Albo są to sworznie, albo jest to, inaczej powiem, jeżeli te stuki wynikają z zawieszenia, to jeszcze pół biedy, bo tutaj też potrafiła szwankować maglownica, a jeśli taką maglownicę byśmy chcieli regenerować albo wymieniać, to też na parę tysięcy kosztów musimy się y, nastawić. Regeneracja będzie tańsza, y, wymiana w A S O, no to też pochłonie przynajmniej te trzy cztery tysiące złotych, także no, droga rzecz, a potrafi się tutaj też zepsuć. Tutaj z maglownicy nic nie czuję, czuję rzeczywiście tak jakby jeden czy dwa sworznie gdzieś były wypukane, choć właściciel zarzekał się, że na czas wszystko było wymieniane, bo on też nienawidzi, jak mu coś stuka i puka. Na tych mniejszych dziurach nie, ale w miarę wartki najazd na wyższą przeszkodę i coś tam dało się słyszeć. Czyli pewnie nic na gwałt do wymiany, ale z czasem coś się może pojawić. Dużo mówiłem o działaniu prewencyjnym. Sami wiecie doskonale, że też lubię działać prewencyjnie i zadbać o swoje bezpieczeństwo innych uczestników drogi i przede wszystkim moich też pas- pasażerów, dlatego takie coś wybrałem. I zrobię niespodziankę właścicielowi. I szybciutko zmienię. To jest palnik ksenonowy, bardzo wydajny, nazywa się Nightbreaker. Co to daje? Daje to to, że jak jadę nocą, To jeżeli mam stary ksenon, to te wszystkie tam substancje, które są zawarte w środku, one się zużywają. Wymiana czegoś takiego, nawet kiedy jeszcze świecą te ksenony, kiedy się nie przepalą, ale jeszcze świecą, prewencyjnie daje cały czas efektywną jazdę do przodu. Umówiłem się z kumplem, który jest bardziej mechanikowaty ode mnie, także ja będę zlecał i podpatrywał, a on będzie to wymieniał. Można to zrobić samemu, można to zrobić w przydomowym garażu. Podobno w tym samochodzie jest to bardzo proste do wykonania i zobaczycie potem, jak zmienicie sobie na nowe takie żarówki, że efektywność świecenia po zmroku będzie dużo bardziej wydajna. A idzie zima. A ty już to robiłeś, tak? Kiedyś w tym? Tak? To mniej więcej wiesz, jak dojść. Z tej strony. A, już. Ta czynność wygląda na dosyć prostą, ale trzeba to zrobić nad wyraz precyzyjnie i przede wszystkim nie dotykać samego szkiełka, nie dotykać samego e, żarnika. E, to jest to urządzenie, które już jest zużyte, więc mogę to wziąć do łapy. Pamiętajcie też, żeby nigdy nie wymieniać pojedynczo, tylko żeby wymieniać parami, wtedy barwa światła, intensywność światła będą zawsze dokładnie e, takie same. Wcale to nie jest skomplikowane, jedziemy z drugim. W tych rękawicach to jak chirurg albo jakaś siostra wielokrotnie przełożona. I tak oto, dziesięć minut, właściwie siedem, bez użycia żadnych narzędzi, tylko nożyk do rozpakowania nowych ksenonów. Stare wyrzucam do elektrośmieci, papier wyrzucam do zbiornika na papier i za chwilę będę się cieszył pięknym, słonecznym, oświetlonym stopem. OSRAM Nightbreaker dwieście dwadzieścia to ksenony, których światło jest jaśniejsze o dwieście dwadzieścia procent i bielsze o dwadzieścia procent od minimum homologacyjnego. Zapewniają do dwustu pięćdziesięciu metrów oświetlonej drogi, więc jesienne i zimowe trasy dla czarnego B M W X trzy nie będą straszne. Dobry uczynek. Ważna rzecz. Tutaj się dzieje najwięcej tego złego i tego dobrego. O właśnie. Wszystkie jednostki napędowe X trzy dużo dają. Nimi się po prostu bardzo dobrze jeździ, bardzo fajnie się eksploatuje i benzyniaki, i diesle mają troszkę tego zacięcia sportowego, mają bardzo przyzwoite osiągi. Dzięki tej y, turbinie typu Twin Power mają też bardzo fajną elastyczność i naprawdę można odnaleźć tę tak zwaną Freude am Fahren, czyli przyjemność z jazdy w tym samochodzie. Silniki jeszcze montowane wzdłużnie, połączone jeszcze z tym tradycyjnym napędem X-Drive, w którym e, naprawdę w gorszych warunkach drogowych też można wykorzystać moc i moment obrotowy, które ten samochód daje. Także jest to absolutnie coś, z czego się bardzo dobrze korzysta. Ale za to korzystanie od czasu do czasu niestety przyjdzie nam słono zapłacić. I tu w tym pięknym, w tej pięknej beczce miodu przechodzimy do tej łyżki dziegciu.
Konstrukcja o tyle, silnik mówię, nieudana, iż rozrząd jest tu z tej strony, od strony grodzi, od strony skrzyni biegów. Jego wymiana w autoryzowanej stacji może kosztować nawet dziesięć tysięcy złotych, jeżeli skorzystamy z akcesoriów, czyli z części oryginalnych, ale zrobimy to poza A S O, powinniśmy zamknąć się w pięciu, sześciu tysiącach. Są kombinatorzy, specjaliści, którzy wymieniają ten rozrząd po zdjęciu skrzyni biegów, a są tacy, którzy po prostu wyjmują cały silnik na zewnątrz i dopiero tej wymiany dokonują. Tutaj w tym egzemplarzu ta wymiana została dokonana przy dwustu tysiącach kilometrów i to już jest z bani. Ten rozrząd nie był w złym stanie, został zrobiony bardziej profilaktycznie, bo jeżeli właściciel jest mądry, a jest, znam człowieka, no, to się nie stosuje do zaleceń producenta, nie stosuje olejów typu long life, tylko zmienia olej nie co trzydzieści, a co dziesięć tysięcy i wtedy taki rozrząd zupełnie spokojnie może przelecieć nawet dwieście trzysta tysięcy, gdyby ten olej zmieniać rzadziej. I rozrząd, i sama turbina, też bardzo droga w naprawie, po prostu nie wytrzymują tych olejów typu long life i nie wytrzymują tak długich interwałów wymiany olejowej. Zobaczcie, ile ja już to razy mówiłem i nic prostszego, jak tylko to zastosować. To nie jest do końca tak, bo to dziennikarze piszą wadliwa konstrukcja, wadliwa konstrukcja. Być może jakiś tam ząbek prawdy w tym jest, że ta konstrukcja, szczególnie z tym umiejscowieniem tego rozrządu, nie jest doskonała, ale my, ludzie światli, ludzie mądrzy, ludzie, którzy rozumieją, jak działa, na jakiej zasadzie działa silnik spalinowy, jesteśmy w stanie naprawdę, działając prewencyjnie, wielu drogim, kosztownym awariom zapobiec. Jaki tutaj był jeszcze problem? Problem był jeszcze taki, że przewód do spryskiwaczy szedł razem z wiązką elektryczną. Tutaj też przy tej grodzi, tam pod nogi pasażera, ta główna wiązka, gruba jak warkocz góralki, yy, idzie, a w nią wpleciony był przewodzik do yy, spryskiwacza. Od tego spryskiwacza źle były porobione klapki tutaj od odpływów i wyobraźcie sobie, że płyn do spryskiwacza potrafił zrobić i w tym przypadku zrobił wielkie kuku, na tyle wielkie, że całą wiązkę trzeba było wymienić. Tutaj właściciel próbował sztukować, próbował rozcinać tę wiązkę, próbował dociec, co jest przyczyną. Potem się okazało, że jest to sytuacja bardzo typowa dla tego modelu. Trzeba było przemodelować tutaj klapki odpływu i trzeba było wyjąć tę rurkę, która też przecież, no nie wiem, jak to jest możliwe w ogóle, że inżynierowie wpadli na pomysł, żeby gumową rurkę czy plastikową z płynem puścić w jednej obejmie razem z przewodami elektrycznymi, ale rzeczywiście tak to było. Jak ten problem się wyeliminuje, albo przed wymianą wiązki, albo już po wymianie wiązki, jak się ją zaleje, to problem ustaje i go nie ma. Czym to się objawia? Objawia się tym, że właśnie zaczyna pulsacyjnie albo nie działać spryskiwacz, albo przestają działać wycieraczki, albo przestaje działać wycieraczka szyby tylnej i te drobiazgi elektryczne, które wydaje nam się, że są umiejscowione w różnych miejscach w samochodzie, one zaczynają się psuć od tego jednego miejsca, który nazywa się wiącha elektryczna.
Skrzynia biegów. Też bardzo fajna, bardzo sprężysta, bardzo dobrze z tym samochodem współpracuje. Tylko trzeba zwrócić uwagę na co? Uwaga! Chórem odpowiadamy. Na wymianę oleju. Tak jest. Ona też tego wymaga. Nie możemy sprawiać, żeby skrzynia przy prawie ćwierć, ćwierć miliona kilometrów jeździła jeszcze na pierwszym fabrycznym oleju, bo to grzech. Trzeba o tym pamiętać i nikt tego za nas nie zrobi. To my musimy dzisiaj być swoimi właściwie, właściwie lekarzami, swoimi mechanikami samochodowymi, bo jak nie przypomnimy, to, to możemy nie uzyskać tego, co, co byśmy chcieli. Wracam jeszcze do, do sylwetki. Cieszę się, że tak jak w jedynce zostały okrągłe światła przeciwmgłowe, że ta sylwetka już jest wyoblona, ciut bardziej drapieżna, ale jednak jeszcze jest bardzo, bardzo typowa dla B M W. Mocno wysunięty grill do przodu, chłodnica schowana tam daleko, czterdzieści trzydzieści centymetrów gdzieś za tym grillem. E, całkiem ciekawie to wszystko wygląda. Nie zaleca się do X trzy stosowania większych felg z niższą oponą, bo odbiera się sobie komfort. Tutaj są bodaj siedemnastki, nie mylę się? Siedemnastki, tak, dwa pięć pięć sześćdziesiąt siedemnaście, wysoki balon. Komfort na asfalcie i jakieś tam możliwości krawężnikowo-terenowe w tym samochodzie też się wtedy ma, nie, nie zabiera się ich samemu sobie. No i wkraczając teraz w stronę wnętrza, zacznę od tylnej kanapy tego samochodu, widzimy, że wkraczamy do strefy premium. No, jest brązowa skóra skonfigurowana z tym czarnym kolorem nadwozia. No, marki popularne by aż tak tego pięknie wykończonego nie miały i po to się kupuje te samochody, że jak się wsiada do wnętrza, mówię tutaj o B M kach, o Audi, o Mercedesach, o Lexusach, żeby się człowiek rzeczywiście poczuł takim trochę wybrańcem, takim luksusowym, takim ach, to troszkę lepszym niż ten, co jeździ tam włoszczyzną czy francuszczyzną, dajmy na to. No widać, że samochód przepracował swoje. Zobaczcie, od fotelików dziecięcych, tutaj poodgniatane te rzeczy. Było dbane, ale jednocześnie było używane, było korzystane. Ja lubię taką eksploatację samochodu, że no nie wiem, nie będę zabraniał dzieciakom jeść posiłki na przykład w samochodzie, jak jedziemy w długą trasę na narty, no bo nie chcę być katem. Także wszystkie te, te, te rzeczy takie brudzeniowe w samochodzie u mnie jak najbardziej są dozwolone i tutaj widzę, że było e, podobnie, że taki dzieciakowóz z tego samochodu był i pewnie dom też ten samochód nie jeden zbudował. O, tu taki wielki zaciek jest na przykład, albo ktoś puścił akrobatkę, albo jakiś soczek się rozlał i no, zaciekło, wyciekło. Widać, widać mocne ślady eksploatacji, widać też e, prace detailingowe w tym samochodzie. Były też prawdopodobnie jakiś czas temu wykonywane. No, coś mi się tak wydaje. No i zobaczcie, że ten samochód przy takim przebiegu już ma dwieście trzydzieści jeden tysięcy, prawie dwieście trzydzieści dwa. Jak gadaliśmy, umawialiśmy ten test, to było dwieście dwadzieścia, czyli dwieście trzydzieści jeden tysięcy przebiegu i poza tutaj lekkim wyświechtaniem kierownicy po lewej stronie naprawdę więcej zużycia widać na tylnej kanapie niż tutaj z pozycji kierowcy z przednich foteli. Działa klima, przepięknie chłodzi tutaj, automatycznie dwadzieścia jeden stopni. O, znowu mi lewy sworzeń gdzieś tam puknął.
To zasłyszałem, to by się trzeba było temu przyjrzeć. Auto wyposażone kompletnie, auto, które prowadzi się bardzo gładko, bardzo łatwo i też, co jest ciekawe, X trzy to jest też absolutny taki samochodowy unisex, że i kobitki, i faceci w tym samochodzie się odnajdą i każdy tutaj w tym samochodzie poczuje się dobrze. Dlatego być może tyle tych samochodów po ulicach jeździ. To jest naprawdę egzamin dla Was teraz. Spróbujcie się przejechać ulicami, ile X trzy po tych naszych szosach pomyka i jak bardzo ten samochód, choć nie tani, został u nas upowszechniony i dlatego tak mocno zasila rynek samochodów używanych, że nawet ja zdecydowałem się na test takiego używanego samochodu. O, pierwsza X, nie, nie pierwsza, ale X pięć leci z przeciwka.
Trójka to była.
Trójka, oczywiście. Ja mam coś z oczami.
It sound right, boy.
No i teraz, och, tutaj to się dzieje, panie dzieju. No to są jeszcze te czasy, że ja cały świat z marką B M W zjeździłem. Byłem na prezentacji X pięć w Miami, byłem w R P A. No, tak, jeździło się. Teraz też się może pojeździ, no. Ale te samochody, muszę przyznać, z tamtych lat znam bardzo dobrze, bardzo dużo kilometrów pokonałem za kierownicą aut testowych, kiedy były nowe, dlatego z tym większą atencją i sympatią podchodzę do tego samochodu jako do auta używanego, bo bardzo zróżnicowany stan egzemplarzy w naszym kraju jest. Niestety trzeba na to zwrócić uwagę. Nie marka i model, a stan danego <laughs> egzemplarza. To są rzeczy najważniejsze przy wyborze samochodu używanego. Ale jeżeli mówimy o samym modelu, bardzo piękna, cudowna wręcz pozycja za kierownicą. Zobaczcie, jak ja siedzę. Ja siedzę tak, jakbym siedział przynajmniej w normalnym samochodzie osobowym albo lekko usportowionym samochodzie osobowym, jakimś hot hatchu, jakimś G T I. Siedzę nisko, mam przed sobą tę wielką, mięsistą, muskularną kierownicę, która już jest wielofunkcyjna, która już kryje w sobie pasywny, co prawda, ale jednak tempomat, z którego bardzo chętnie korzystam. No. Mam automatyczną klimatyzację, mam ten klasyczny panel radia z, z przyciskami skrótowymi, jak to, jak to w B M W. No mam ekran, który bywał większy, ale tu akurat jest ten mniejszy. Także już otwór jest przygotowany na ciut większy, bardziej panoramiczny ekran, ale to jest ta wersja z ekranem mniejszym. No i mam przede wszystkim tutaj pod prawą nogą klekot tego bociana pięknego, po, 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 tego dieselka, który, mm, który gdzieś tam sobie już popyrkuje, którego już pozwoliłem sobie odpalić. No i mam jeszcze to, do czego dzisiaj chcemy wracać w motoryzacji, czyli mały ekranik informacyjny tu przed nosem i klasyczne B M kowskie, e, okrągłe zegary z tym ekonomizerem, z tą wskazóweczką tutaj, to jeszcze pamięta lata dziewięćdziesiąte i, i fajnie, że to się nie zmieniało, że oni przed tymi ekranami tyle czasu trwali jako koncern, że te zegary były cały czas tak e, utożsamiane z, z B M W, że one we wszystkich modelach właściwie podobnie wyglądały, ale były takie mocno, e, mocno charakterystyczne. Jeżeli chodzi o obsługę urządzeń, no mam słynny iDrive, tutaj poprawiony, to już nie jest iDrive jeden, to już jest druga bądź trzecia generacja, nie pamiętam dokładnie. E, No, system, który na początku mocno był ganiony, kiedy wszedł po raz pierwszy do serii siedem, a później został tak rozwinięty, że do dzisiaj jest w samochodach stosowany marki B M W i po prostu działa. Jak już się przyzwyczaimy do tego intuicyjnie, wiemy, który guzik przycisnąć i oczy skierowane są tutaj na ekran, a ręka samowie nie musimy tak patrzeć, co robimy, tylko ręka poprzez ten wielofunkcyjny joystick i przyciski skrótowe jest sobie w stanie z tym wszystkim poradzić. Mam jeszcze tryby do wyboru. Mogę się wrzucić w tryb sport, mogę się wrzucić w tryb komfort albo tryb ekologiczny, ekonomiczny, na co to komu, nie będę go stosował dla zasady. Kompletnie wyłączane E S P, co też jest niezwykle ważne, że jak ktoś ma ochotę, raz na jakiś czas, niech to będzie jedna dziesiąta procenta czasu eksploatacji tego samochodu, gdzieś na jakimś zamarzniętym jeziorze ustawić się bokiem, to naprawdę xDrive tutaj w tym pomaga i wyłączanie systemu kontroli trakcji też w tym pomaga, żeby mieć troszkę frajdy i zabawy. Ostatnia rzecz. Fotele. Jeżeli dużo jeździcie w trasie, kupno takiego samochodu ma sens. Nie wiem, dlaczego ja tak chwalę. No powinienem jeszcze, no oczywiście za te rzeczy mechaniczne, mam nadzieję, trochę zganiłem, ale od strony jezdnej, od strony kierowcy, właśnie od strony pozycji za kierownicą, regulacji tych foteli, to i tak nie jest jeszcze ta najdroższa odmiana, która miała regulowany tutaj tę część y, siedziska, ale już z tym wysuwanym tutaj podudnikiem te fotele są naprawdę super wygodne. Jest pełne podparcie ud, jest pełne podparcie pleców, duże tutaj buły y, trzymające na boki, także do miasta to wiadomo, na każdym taborecie się pojedzie, ale jeżeli latacie gdzieś latem dalej na wczasy, zimą gdzieś na narty i dużo czasu spędzacie w trasie w takim samochodzie, no to w X trzy posiedzi Wam się bardzo dobrze. Jednym słowem, o, następna, patrzcie, dwie minuty minęły i trzecią mijam. Jednym słowem, podsumowując, przy szalonych cenach nowych samochodów, gdzie za małego crossovera segmentu B przychodzi nam dzisiaj zapłacić sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, a nawet dwieście tysięcy złotych, wydatek na dobrą, krajową, sprawdzoną, wpisaną w cepik z pewną historią X trzy można kupić za w miarę naprawdę przyzwoite pieniądze. To jest auto, które jeżeli się o nie dbało, jeżeli ktoś chce się przesiąść na coś nowszego po prostu, bo tak, a nie sprzedaje, bo za chwilę wie, że, że się silnik zatrze, to naprawdę jest to gra warta świeczki. Trzeba się wszakże bardzo dobrze przyjrzeć stanowi egzemplarza, bo bardzo też łatwo kupić samochód, który będzie mocno wymagający, jeżeli chodzi o finanse przy, przy serwisowaniu. Dużo egzemplarzy zajeżdżonych, dużo egzemplarzy zachetanych, wtedy te wszystkie wady jakby fabryczne, te niedociągnięcia tym bardziej wychodzą na światło dzienne, a serwisowanie i naprawy tego samochodu do najtańszych nie należą.